Zapłodniłem cały kraj za pomocą moich jaj. Tylko nie mów nic o alimentach. Ty Jowita dupy daj.
Oj, przepraszam.
Było wtedy skończyć w rękach. Zapłodniłem cały kraj za pomocą moich jaj. Tylko nie mów nic o alimentach. Ty Jowita dupy daj, bo ty
Ła, niech pan mnie nie straszy. Zawał dostanę, nie, proszę nie.
Nowy moc kutasa, a nie głowy. Chciałaś mieć przygody nowe, teraz będzie becikowe. Zapładnia torczy tysiące, moje prącie chciałaś zrywać.
Ale wiesz, że
Tu jest. Aha.
Kurwa!
Ała?
Nie patrzysz na dni płodne, ale w topa, ale wpadka. Jesteś tak jak twoja matka. Ty to wiesz, ja to wiem, jutro stąd zawijam się. Co ty dziwko mi tu wkręcasz, to Mohamed Ali meciarz.
Siedziałeś z nimi na kanale o 13:19.
No właśnie, o 13:19 siedzę na kanale i o 13:19 wyszedłem.
Nie, wcześniej siedziałeś. O 13:19 mam klipa, jak ty siedzisz na serwerze, jesteś i gadasz z nimi.
Tak?
Tak.
I dostanę teraz ciężkiego bana na MyRDM?
Tak, dostajesz bana na dzień. Miłego, narka.
Oj, ale mnie przestraszył.
Dalej,
O cóż za groźba, dostaję bana na jeden dzień. Aha, aha. Kurczę, blaszka, jak ja to zniosę. Kurde, felek, kartofelek. Jezu, jak ja to zniosę, nie? Że ja nie będę mógł jeden dzień grać na MyRDM. Mi się wydaje, że ja mieszkam na trzecim piętrze i właśnie otwieram balkon i skaczę, nie?
Kaszojada. Nie dostaniesz dziwko blika, mam na koncie komornika. Przez podobne incydenty muszę płacić alimenty.